Good.
Halo, halo, witam was serdecznie, jestem Bardoszuk, a to jest
Один, один.
Hurtworld Deathmatch. Kogoś tu słyszałem. No co z nim jest nie tak, ej? Czemu on nie zginął? W ogóle nie trafiłem w niego ani razu. Dobra, tutaj gdzieś powinien wyjść, prawda? Prawda? Wydaje mi się, że on gdzieś się schował albo coś. No przecież widziałem go, że gdzieś wlazł w te krzaki i nie wybiegł. Dobra, moi drodzy, ja postanowiłem sobie, że co jakiś czas będę nagrywał, wrzucał też takie filmiki z tego deathmatchu, no bo to w sumie też jest jakaś część Hurtworlda, a my kochamy Hurtworlda, prawda? Patrzcie, ktoś domek wybudował, nie wierzę. Nie wierzę w to, nawet domki tutaj ludzie budują, no coś naprawdę niesamowitego. Aha. Jest na razie 8 osób, czyli niewiele, dlatego postaram się gdzieś tam szybciutko sobie dobiec, a my tak z 20 minut będziemy sobie biegać, może rozmawiać będziemy, bo w ogóle chciałem was przeprosić i niektórych moich przyjaciół, z którymi miałem grać wczoraj. No ale niestety nie grałem, dlatego że wczoraj to były święta, no i moja kobieta jednak przekonała mnie, żebym posiedział z rodziną i siedzieliśmy razem i byliśmy na spacerze i rodzice przyjechali i w ogóle. Od razu powiem, z alkoholu wypiłem tylko jednego drinka i to wszystko. Ja te ostatnio rzadko pijam alkohol. Nie wiem, nie ma tutaj nikogo, kurwa, naprawdę nikogo nigdzie nie ma. No ale jaką sytuację miałem, bo poszliśmy sobie na taki staw koło takiego jakby zamku i tam są kaczki, można kaczki pokarmić, było słońce, więc ubraliśmy się dosyć letnio, ale wzięliśmy kurtki również. No i jak to w Anglii bywa, właśnie w Anglii jest taka pogoda, że przez 20 minut możesz mieć 3 pory roku. Tak i również się i tu to zdarzyło. Dobra, niech kurwa zniknie ten wreszcie, bo ja tu nikogo nie widzę. Taki się tutaj też zdarzyło, że pogoda była różna. Raz zaczynał deszcz padać, to wiać mocno wiatr, było cholernie zimno, a za chwilę było ciepło, słońce wychodziło i tak dalej, ale to nie było najgorsze. Najgorsze było to, że jak zaczęliśmy karmić te kaczki, to przyleciały mewy, a te mewy... <laughs> C4? Naprawdę C4? Patrzcie tutaj.
No i co? Ale jak C4 na tej arenie? To tu normalnie można budować? Co jest? Jest! Szybko zbierać amunicję. Wreszcie kogoś udało się rozwalić, ale wydaje mi się, że tu ktoś jeszcze jest. Słyszę jakieś kolejne C4. O co tu chodzi, kurwa? A, headshot, motherfucker dostał. Zobaczcie, jak ile rzeczy mam, patrzcie. Patrzcie, co się dzieje, ile rzeczy mam. Mam nawet minę. Oni się tu normalnie respią, oni sobie grają na tej arenie. Ej, a tu nie można nic zrobić. Kurde, ale tu strasznie zaczynają strzelać. W ogóle ja już jestem ledwo żywy. Co tam jest? Karabin, ale karabin to ja mam. Nie widzę nikogo. O co tu chodzi? To tu można mieszkać normalnie. Napiszcie w komentarzach, czy można mieszkać. Ja zawsze myślałem, że tu nie można nic zbudować, ani nic. Patrzcie, tam się światło w domu kogoś pali. O co tu kurwa chodzi? Tam ktoś jest. Ej. Ej, no i ktoś mnie zabił niestety. Ja nie wiem zupełnie, o co tu chodzi. Dlaczego? No właśnie, nie skończyłem wam opowiadać o tym ptaku. A więc jak już wiecie, zaczęliśmy sobie karmić tam te zwierzątka, prawda? Te zwierzątka kaczuszki, no i fajnie było i zleciały się takie duże mewy, a u nas są bardzo duże, duże mewy, a najlepsze jest to, że one nie powinny tutaj być, gdzie ja jestem, dlatego że kurwa, już ktoś tu strzela, dlatego że to nie jest żaden taki, wiecie, miejsce gdzieś przy morzu czy coś takiego, nie? Także to nie jest miejsce gdzieś naturalne mew, no ale są i to mniej więcej też przez moją firmę, która też przetwarza mięso z kurczaka. Patrzcie, C4 było, no masakra, ty, dali C4. No ale po co mi te C4 z drugiej strony? No dobra, ale jak mam, to idę sobie gdzieś podłożę. No jestem zdziwiony w ogóle, że na tym etapie... O Jezus Maria, naprawdę dzik? I to dwa nawet, to nie chcę zginąć od dzika, kurwa! Uciekam. Uciekam.
Gdzie ten domek był? Gdzieś widziałem z góry tam jakiś domek. Dobra, biegniemy sobie tutaj. No i właśnie tak sobie te wielkie mewy przyleciały, no już zrobiło się tak nieprzyjemnie, moja córka się troszeczkę zaczęła denerwować, bo one są dosyć wielkie, one były takie natarczywe. No i w pewnym momencie podnoszę głowę do góry i centralnie widzę, jak nade mną leci mewa, która tak zgina się jakby w pół w locie i z tyłka wylatuje jej gówno, nie? Centralnie mi na głowę, no całe szczęście gram troszeczkę w CS-a. No i zrobiłem taki delikatny unik. No i nie trafiła mi w głowę, nie trafiła mi w głowę, walnęła w ten, ale uciekliśmy. No i ja teraz tak się zastanawiam, czy ta mewa zrobiła to jakoś specjalnie, czy ona po prostu, nie wiem, czy one to robią specjalnie, że jak podlatują do ludzi, to po prostu zaczynają srać, czy to mi się wydaje, że czy to ja jestem nienormalny. No bo to było bardzo dziwne, a uwierzcie mi, ta mewa jest dosyć spora, także jej taka jakby kupa to no nie byłoby to nic przyjemnego. Chociaż Iza moja zaczęła się śmiać i powiedziała, że to ludzie mówią, że to na szczęście, ale ja wiem. Dobra, skupmy się już na grze, pogadaliśmy sobie troszeczkę o tym. Ja nie rozumiem, po co mi te C4, skąd tutaj są te domy, czy tu nie powinno nie być domów i czy to nie powinna być tylko taka nawalanka? Ale tutaj nikogo nie ma, więc ja schodzę sobie szukać dalej. Tam były jeszcze jakieś takie małe domy pobudowane, to nie chcę marnować tego C4 gdzieś na to, aczkolwiek prawdopodobnie i tak ktoś mnie zabije i te C4 zabierze. No ale dobra, biegniemy sobie tutaj. Nie wiem. <laughs> Dobra, nieważne, wiedziałem, że tak się stanie, wiedziałem. No nie, chciałem już zejść na dół, po prostu nie wiem, o co chodzi z tymi... Uuu. Tutaj coś się działo. Z tego, co słyszałem. No, ale już znamy odpowiedź na pytanie, skąd te C4. Ha, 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 ha! A idi na chuj paszą w pizdu, suka bleć. Ej, dostałem za griefing ticket. O co tu chodzi? No tak, przeładujmy sobie w tym. O co tutaj chodzi? Team killed. Ale co, że jakieś drużyny?
Oh yeah, that was good.
A to, że jest to moja drużyna, aha, a my walczymy na kogo? No dobra, to już ja teraz, bo ja już w ogóle zupełnie nie rozumiem, o co tu chodzi. To chyba jakoś teraz jest drużynowo. No ja myślałem, że to jest po prostu zupełnie deathmatch. A to się okazuje, że nie. Dobra, tutaj możemy troszeczkę tak sobie spokojnie pochodzić. Może uda się kogoś upolować. Mam nadzieję przynajmniej. Tylko że teraz tak, to mój team jest jak? Żółte kurtki, no chyba na to wygląda, prawda? Benzyna, spoko. I co, że można teraz bazy tu budować i tak dalej? No jak... O, moi drodzy! A mam do tego amunicję? Nie mam. No ale już jest broń, już jest broń. Amunicja to jeszcze nie jest jakiś wielki problem. Następna emeczka sobie zabiorę, bo tym samym osłabię przeciwników. Co tu jest? Silnik jakiś, no ale co, żeby zbudować sobie i jeździć pewnie. No i gdzie ja mam teraz iść? Nie wiem, o co dokładnie w tym chodzi, także moi drodzy, jeżeli wy wiecie, to zapraszam was serdecznie do napisania, a może również wam się przydarzyło coś ciekawego w te święta, taka dziwna jakaś historia jak u mnie z mewą, która próbowała na mnie kupę zrobić, to napiszcie, bo to są bardzo ciekawe rzeczy. W ogóle tak kiedyś sobie myślałem z kolegą, że jeżeli byśmy wzięli sobie na przykład każdego jednego człowieka, który ma, nie wiem, z 60 lat i żeby nam opowiedział coś o swoim życiu, to wydaje nam się, że to by powstała bardzo... Każdy z nas by był w stanie, nie wiem, stworzyć bardzo ciekawy film. O, wow! I'm your team!
Team play.
I'm your team! Don't shoot!
Stupid dear, go.
Don't shoot, suka blać!
Go. Team да дебил, team play.
<laughs> Ruskie. Ej, potrzebne mi jest ogólnie co? Potrzebna mi jest amunicja.
Короче, сейчас бежим, подбираем снег.
We are one team, suka blać.
Блядь, они, блядь, меня тоже убивают.
I give you something, suka blać, I give you.
Пусть есть снег даун.
Damy mu M4, zobaczymy. That is present for you, suka blać. You see, we are friends. We are international friends, my suka blać friend. Don't shoot to me because you go to jail, my friend, suka blać.
Team play. Team play. Team play. Go me.
Team, yeah, team, play, go team, yeah, that's it, okay, go, go.
Teamplay, блядь, ты говоришь, типа команда, какого хуя они
Go, go.
Yeah, пошли в пизду назад, давай быстрее поехали.
подбегают и убивают.
Putin балалайка, водка, давай быстрее, go, go.
Нахуй иди.
<laughs> Idziemy team play, idziemy team play. Z kim on tam się strzela? Come on, friend need help, come on.
Dumbass.
Czemu on zniknął?
Come on, suka blać. Zabił mi frienda, czyli jest moim wrogiem i bez znaczenia, czy pójdę do więzienia, czy nie. Będę się starał go zabić, bo Kaca był moim friendem. Mieliśmy mieć teamplay i leży. Suka blać, don't kill your team friend, my friend. I go to jail, my friend. What the fuck? Hello.
What's up?
Hello?
I'm gonna kill you once I get out of here.
When we go out, my friend? When?
I don't know, but you know, I'm gonna kill you.
No, you can suck my balls, bitch. Oh, hello, second bitch.
Suck my balls.
What's up?
Fuck you, bitch.
You don't have any.
I have.
Fuck you.
My balls is bigger than your head, really.
Ah, bom, cara. Shut up, man. Shut up.
Hello, hello, I just want to speak with you. Hello, my friend. Why you kill your teammate, bitch?
Yeah, start you.
Where you from, my friend? Come here, come here.
Are you head?
Where you from? Are you from Russia?
No, no.
So where you from?
What?
Where you from, bitch? Co jest z tym gościem, kurwa?
Ready, ready.
Where?
Aí o BR, mano. Sou BR, filha da puta!
A иди на хуй, пошел в пизду, капут, Hitler, маза.
Krasinova, Krasinova, shut the fuck up, bitch.
A пошел ты, иди на хуй, ты, сука, блядь, ты балалайка. Come on, jump! You die, you idiot. <laughs>
Shut the fuck up, bitch.
Kurwa, się okazuje, że w więzieniu też jest fajnie. Ej, no i co? I teraz gdzie ja się odrodzę?
Oh yeah.
Dobra, już wyszliśmy z więzienia. Okazuje się, że w więzieniu też jest fajnie. Jakiś mały pisior obiecał, że nas zabije. Także spoko, tutaj też można fajne przygody robić. Może uda się kiedyś zagrać z wami. Na przykład tutaj bym się umówił, żebyście wbili i wy wbijecie w tą... O tej... Ale czemu M4 zgubiłem? Nie powinienem M4 chyba zgubić, chociaż może jest jakoś tak ustawione. Dobra, zobaczmy sobie, co tu jest, bo tutaj jest benzyna, która naprawdę cholernie nam się przyda. Sprawdźmy sobie, czy nikt z towarzyszów tutaj nie biegnie. No i idziemy sobie kogoś postrzelać. W więzieniu też było dosyć fajnie, trafiliśmy tam za zabójstwo gościa, ale gość zabił mojego towarzysza, także to chyba było zupełnie wytłumaczalne, dlaczego tak się stało i nikt nie powinien mieć żalu, ale gra tego nie rozumie. Ło. Hello team, we are team, don't shoot, we are team.
Hello, we are team. Hello.
We are team, don't shoot, you go to jail, you fucking idiot.
This guy's not team.
My.
Dobra. Aha. No co jest? What the fuck? Why you kill me, idiot? No chyba nie wszyscy wiedzą, o co tu chodzi, ale przyznacie, że oprócz, że może nie ma jakiegoś aspektu sportowego w tym. Wow! Coś mi się broń zbugowała, bo nie mogę. We are team, don't shoot, my friend.
Hey, broski.
We are fucking team, you go to jail, idiot.
He's retarded.
No co za idiota!
Sorry about that.
Ej, o co tu wreszcie chodzi? Jak poznać, czy ktoś jest w teamie? A nie, no on. No on, jeszcze sorry about that, no.
Oh yeah, that was good.
Why'd you team kill me? He didn't.
No, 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 stop, stop, stop. We are team. We are team. We are team.
Даун. Teamplay.
What the fuck? No co tu się kurwa dzieje?
Sorry.
Wszyscy się zabijają nawzajem. No i to takie widzicie, ale można się pośmiać, w każdym razie jest sporo rzeczy, których można sobie sprawdzić.
Oh yeah, that was good.
Oczywiście trzeba uważać, bo wszyscy chcą wszystko wziąć. Come on, go kill somebody, but from the enemy's team. Come on, we are friends. Come on. Żopa, go, go. Come on, Żopa. Żopu, idę w pizdu. Dawaj, bystrej, pojechał w pizdu.
За базар отвечаешь?
Halo, siema.
За базар отвечаешь?
Hello. Иди na chuj, пошел w pizdu, suka blać? What the fuck? Jak poznać, czy ktoś jest w drużynie, czy nie? Bo ja tego nie rozumiem już.
Oh yeah, that was good.
Team?
Ej, we are team or not? No co oni robią?
Один на один стрела была. Ты даун. I kill you.
No ja nie wiem, czy to jest. Nie, no i on nie był w moim teamie i wszystko jest w porządku. A jak poznać, czy ktoś jest w teamie, czy nie?
Come on, man.
Ej, we are team or not?
I know. I
Your team.
Okej. No.
Watch out, watch out. There's a guy over there.
A иди na chuj, пошел w pizdu, suka blać. No ten to już chyba na pewno nie jest w naszej drużynie. No wychyl się, bladzio.
Dobra, zobaczmy, co mu wypadło. Amunicja, która się przyda. Czyli wszystko się dzieje troszeczkę jakby tutaj.
I kill you.
No i ten to... Nie wiem, czy jest, czy nie. Nie no, chyba jest w mojej drużynie. No i nie wiem, o co tu dokładnie chodzi. To którzy nie to są w naszej? No widziałem, tam czerwona kurtka, to spoko, no.
Man, kill me.
Ale to co, wszyscy w czerwonej, czy jak? Bo zabiłem kogoś w żółtej i jakoś było spoko,
Kill tornado, man. Kill tornado.
a ja plecak zbora co daję i ja nie wiem, o co on mówił. W ogóle o co tu chodzi. Aha, tutaj nie było tego. Hey, where you going, my friend? Wait for me, my friend. What the fuck, my friend? Nie wiem, co on robi. Stoi sobie. Przyszedł jakiś Do kogo oni strzelają? Tu ktoś idzie. Dostał. Dostał. Dobra, ucieka gdzieś tu, ale parę razy dostał. Kurde, nie mogę stąd wyjść. Dobra, lecimy tam. Na 100% dostał z dwa razy, bo jestem pewien. I on wyjdzie gdzieś tu. Tak myślę, że gdzieś z tej strony wyjdzie, dlatego biegniemy sobie z pistoletem. Dobra, on już nie żyje, to ja sobie zobaczę, co jest. Patrzcie, C4. Ej, co jest? Aha, tak się ściemniło. I teraz my raszujemy. Come on, I've got C4, my friends. Go, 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 kill the fuckers, go. I co, my musimy może jakąś bazę i zdobyć czy coś, skoro jest C4? No nie wiem, trudno mi bardzo powiedzieć. Dobra, mija już 20 minuta, ale że jako tak się nie za bardzo dużo działo, to jeszcze może postaramy się zrobić tak, że jeszcze coś się stanie. Może uda się te C4 podłożyć. No chodźcie, kurwa.
Rushing.
Gdzie ja mam te C4 podłożyć, bo już ja sam nie wiem. O, trochę ich tutaj przycisnęliśmy. Czyli w czerwonych kurtkach nie są nasi, no ale przecież kurtki można zdjąć, prawda? No dobra, to żeby jakoś to zakończyć, tak żeby...
Był jakiś wybuch, no to podłożymy sobie tu i tyle, może kogoś to zwabi i uda się kogoś zabić. A może zginiemy my. To tak na koniec tej śmiesznej całej historii z tym całym deathmatchem i takiej niewiadomej. Trzymajcie się ciepło. Ej.
Help me, please. Guys,
Jakiś idiota zajebał C4.
guys. Guys, stop me, stop, please. Hello, guys. YouTube.
Okej, go. To trzymajcie się wycie.
But.
No i jeszcze tam dołączę taki malutki rush z moim,
Which way do we go from here? Oh, over here, over here.
który mówił, że wie, o co chodzi. Udało nam się zdobyć M4, nawet kogoś zabiłem już z niej. I lecimy gdzieś, gdzie nie wiem gdzie i po co, ale lecimy, bo chyba po coś trzeba tutaj lecieć. Kurwa. Ktoś tu co?
Oh, hey guys.
A to mój, kurwa. I co tu jest? I tu jest.
I'm on your team, you guys.
W sumie to ja nie wiem, co tu jest. Aha, oni tam strzelają. No dobra, to by było na tyle, czyli dalej nie wiem, o co chodzi.